Na końcu pokażę Wam grzejnik, który sam na siebie zarabia. Dzień dobry, serdecznie witam. Zaczął się grudzień i ja mam coraz więcej od Was faktur za energię elektryczną, domowych faktur, gdzie jesteście przerażeni wysokością opłaty, którą dostaliście za listopad 2022. Okazuje się, że z powodu oszczędności energii dogrzewacie sobie trochę domy wentylatorami, farerkami i innymi źródłami ciepła i niestety to kosztuje. Dogrzewanie czymś takim trochę kosztuje i postanowiłem w tym odcinku pokazać Wam dokładnie, jakich się należy spodziewać kosztów ogrzewania, używając tego typu dogrzewaczy domu. Dogrzewaczy, ponieważ nie ma szansy, żebyście się ogrzewali farerką tylko i wyłącznie, aczkolwiek są takie miejsca, gdzie coś takiego się włącza na cały czas, na przykład jakieś zewnętrzne garaże, żeby tam ta temperatura była złamana. Dwie ważne sprawy. Mamy farerkę, jej moc to jest około 2000 kWh i ta farerka, jej zaleta to jest taniość, 65 zł. Niestety ta grzałka elektryczna rozgrzewa się do dość wysokiej temperatury, rzędu 600-800 stopni Celsjusza. Powoduje to, że powietrze w mieszkaniu jest dość takie przypalone, niezbyt przyjemne w oddychaniu. Farerka nam buczy, szumi, ma termoregulator, który pozwala zatrzymać ją, jak osiągnie już temperaturę na przykład 15 czy tam 22 stopnie, w zależności jaką mamy potrzebę, i ma 2 stopnie pracy. Na pierwszym stopniu zużywa mniej energii. Tutaj postaram się znaleźć tą informację dość szybko. Na pierwszym stopniu 1000 W, na drugim stopniu 2000 W. Ryzyko, jeżeli nam jakiś zwierz to wywróci, to jest zawsze ryzyko pożaru. Coś spadnie na to, jakiś koc, zasłona. Zawsze się taka farerka ma prawo zapalić, na to trzeba uważać. Drugim źródłem ciepła w domu są grzejniki olejowe. Grzałka elektryczna zalana jest olejem. Olej nagrzewa się do temperatur w miarę bezpiecznych, maksymalnie 100 stopni Celsjusza, ale z reguły dużo niższych. Duża powierzchnia oddaje to ciepło, także te temperatury nie muszą być bardzo wysokie. Dzięki temu nie ma tego efektu przypalenia powietrza. Nie ma też termowentylatora, który by się dmuchał nam tym powietrzem po mieszkaniu i nie ma też dużego ryzyka pożaru. Dlatego takie grzejniki olejowe są dużo bardziej polecane i wygodniejsze w użyciu. Niestety ich cena to jest aż 450 zł w tym przypadku, w przypadku tego, który ma moc 2 kW, no bo tu możemy mieć też i o mocy 3 kW, 2,5 i 1,5 kW. Termoregulator identyczny jak w farerce, możemy ustawić temperaturę, która nas interesuje i mamy też dwa przełączniki, możemy regulować moc grzałki, 3 stopnie ustawienia, 600, 900, 1500. Jak włączymy pierwszą grzałkę, ma 600, jak włączymy drugą grzałkę, a pierwszą wyłączymy, ma 900, jak włączymy obie, ma 1500 W.
A teraz zobaczmy koszty. Zrobiłem trzy tabelki. Pierwsza tabelka, jeżeli z jakichś powodów ten grzejnik farelka musi pracować non-stop. Cały czas przez 24 godziny jest włączony i pracuje. Dla przykładu o mocy 1000 W, 1500, 2000 W. W przypadku pracy non-stop ten o mocy 1000 W pobierze nam 24 kWh energii w ciągu doby, a ten najmocniejszy 48 kWh energii w ciągu doby. W ciągu miesiąca daje to odpowiednio 744 kWh i aż 1488 kWh. To jest ten maksymalny pobór energii, jeżeli coś pracuje non-stop. Jest w garażu, jest w jakimś takim zewnętrznym pomieszczeniu, gdzie z jakiegoś powodu, na przykład kwiaciarni, musi to chodzić i grzać cały czas. Jeżeli założymy, że koszt prądu jest 72 grosze, taki koszt prądu jest w tym roku. I jeżeli założymy, że w przyszłym roku koszt prądu będzie złoty 10, już z podatkami, z VAT-em, ze wszystkim, z przesyłem i tak dalej, i tak dalej. Takie dwie założenia sobie założyłem. To jest rzeczywisty koszt, ten koszt w przyszłym roku jest przeze mnie taki przewidziany. To w przypadku tej najmniejszej mocy 1000 W zapłacimy 536 zł za ogrzewanie tą farelką za jeden miesiąc. I 1071 zł o największej mocy 2 kW też za jeden miesiąc. Po podwyżce cen energii od stycznia odpowiednio 818 zł, 1637 zł. Czyli tutaj dodatkowo do rachunku za prąd 1000 zł to już robi naprawdę ogromne wrażenie za jeden miesiąc. Zima trwa 120 dni, czyli 4 miesiące. To odpowiednio jest za całą zimę 2000 zł, 4000 zł przy najgorszym przypadku, a po podwyżce 3000 zł i 6000 zł. Czyli jeżeli musicie ogrzewać jakiś stary dom na wsi, nie chcecie, żeby tam zamarzła woda i żeby ta temperatura była cały czas powyżej zera, włączycie taką farelkę sobie albo taki olejak, to za całą zimę zapłacicie od 3 do 6 tysięcy złotych. Ale bardziej realnie, czyli takie grzanie w naszym pokoju czy w pokoju dziecka, włączające się na 10 minut co godzinę, czyli pracujące cyklicznie, podnosi temperaturę, temperatura spada, znowu ją podnosi i tak dalej. 10 minut co godzinę, czyli 240 minut w ciągu całej doby, to jest równe 4 godziny. W tym przypadku w ciągu jednego dnia ten o najmniejszej mocy farelka zużyje 4 kWh, w ciągu miesiąca 124 kWh, ta o największej mocy 2000 W 8 kWh w ciągu dnia i 248 kWh w ciągu miesiąca. Daje nam to opłatę niecałe 90 zł Przy aktualnych cenach prądu 136 zł miesięcznie po podwyżkach. W przypadku tego mocniejszej farelki, mocniejszego ustawienia to będzie odpowiednio 180 zł, 273 zł. Cała zima od 528 zł do 1000 zł. I myślę, że to są realne prace, te 240 minut w ciągu doby, czyli 10 minut na każdą godzinę. Kim i kiedy w normalnym mieszkaniu w bloku taka farelka czy taki grzejnik nam pomaga, wspomaga nasze funkcjonowanie. No i tutaj, jak mówiłem, dodatkowo koszt rzędu 180 zł za miesiąc, za listopad czy za grudzień jest zauważalny, ale do przeżycia. To są pieniądze, które możemy jakby wydać za nasz luksus funkcjonowania w cieple. Ostatni przykład, gdzie włączamy te urządzenia tylko na jedną godzinę dziennie, na przykład w łazience przed kąpielą chcemy sobie nagrzać łazienkę do znośnej temperatury, tak żeby dzieci nie chorowały, żeby było ciepło, lub w jakimś pomieszczeniu, gdzie dzieci idą spać, żeby tam było nagrzane przed nocą. W przypadku grzejnika o mocy 1 kW dziennie zużyjemy 1 kWh energii, w ciągu miesiąca 31 kWh energii. W przypadku tej największej mocy 2 kW to jest odpowiednio 2 kWh i 62 kWh miesięcznie. W ciągu miesiąca przy aktualnych cenach zapłacimy 22 zł i 45 zł za miesiąc zapłacimy w przypadku używania tej najmocniejszego grzejnika jedną godzinę dziennie. 45 zł wydaje się niedużo, bo w ciągu całej zimy wyjdzie nam z tego 173 zł. Także jak widzicie, bardzo dużo zależy od tego, w jaki sposób używamy tych grzałek, czy grzejemy coś non-stop, czy tylko dogrzewamy się w krótkim czasie, bo w przypadku zimy jest to od 6000 zł opłaty za prąd po 264 zł opłaty za prąd. Skrajne przypadki, ale warto mieć tą świadomość, wiedzieć i być może warto kupić sobie zwykły miernik prądu, na przykład tego typu. On kosztuje tylko 70 zł. Pokazuje nam, jakie jest zużycie w kilowatogodzinach energii elektrycznej od momentu zastosowania tego licznika, jak i pokazuje nam, ile w danym momencie wat pobiera to urządzenie. Także dzięki temu urządzeniu jest bardzo łatwo panować nad kosztami związanymi z poborem energii elektrycznej przez urządzenia właśnie takie jak grzejnik elektryczny. Urządzenie jest proste, ponieważ bezpośrednio wpinamy je do gniazdka i w to urządzenie wpinamy już naszą farelkę czy nasz grzejnik olejowy.
Przypominam o subskrypcjach, bardzo ważna rzecz. Subskrybujcie proszę mój kanał. Już bardzo blisko jestem celu, ale potrzebuję Waszej pomocy, żeby go osiągnąć. Grzejnik przyszłości ogrzeje Cię i jeszcze na siebie zarobi. Producent grzejnika wymyślił koparkę do bitcoinów, która jednocześnie ogrzewa nasz dom. 1400 W energii cieplnej produkuje, jednocześnie wytwarza bitcoiny z szybkością 14 terahash na sekundę. Dla tych z Was, którzy się znają na wydobyciu bitcoina, pewnie to, o czym ktoś mówi. Ładnie wygląda. Na pewno grzeje, bo 1400 W to jest dużo energii i na pewno bitcoiny się wydobywa, czyli można w jakiś tam sposób te pieniądze uzyskać. Jedyna wada tego grzejnika jest taka, że trzeba go kupić. Gdyby dawano go za darmo, na pewno by się to bardzo opłacało, bo myślę, że każda koparka jest w stanie zarobić na prąd, który zużywa, oczywiście z wyjątkiem koparek do innych walut niż bitcoiny. Zobaczmy, ile taka koparka kosztuje. Koparka, która grzeje, jest dość cicha, 42 dB, to jest dość mała głośność. 1146, 449 plus 21 przez 36 miesięcy. Podejrzewam, że kosztuje takie coś 1149 dolarów w tym momencie. Ale na pewno jest ciekawostką, o której warto wspomnieć, którą warto pokazać. I być może, jeżeli ktoś z Was zna się na wydobyciu bitcoinów, to taka ciekawostka go zainteresuje i będzie sobie mógł tym swój dom ogrzewać. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.